Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy przygotowywać się do konkursu Puchacz Piotr. Przed nami zadanie i popatrzcie na tablicę, co tutaj jest napisane. Zobaczcie, mamy tutaj znaki równości. Mamy znaki równości, a znak równości do czegoś nas zobowiązuje i musimy pilnować, że jeżeli mamy znak równości, to po jednej i po drugiej stronie musi być dokładnie tyle samo. Czy możemy policzyć lewą stronę tej równości? Nie, bo mamy tutaj właśnie jakąś tajemniczą liczbę, którą będziemy musieli odkryć. Zobaczcie, co jest po tej stronie równania. 17 dodać 7. To już zdecydowanie łatwiej policzyć, prawda? 17 dodać 7. Ile to będzie? To będzie 24. Co to oznacza dla nas? Że w takim razie i po drugiej stronie tego równania musi być liczba 24. Jak myślicie w takim razie, co się kryje pod naszą tabliczką? Oczywiście sprawdzamy. Świetnie, to była liczba 10. Świetnie. Sprawdźmy teraz w takim razie, co będzie w następnym równaniu. Po tej stronie nie wiadomo, nie wiemy, co tutaj się kryje, ale ta strona jest dla nas jasna. 12 plus 8 to jest razem oczywiście 20. Sprawdźmy w takim razie, co musi się kryć pod tą tabliczką, żeby razem tutaj wynik również był taki sam, czyli 20. Od czego, jak zabierzemy 5, to zostanie nam 20? Sprawdźmy. Mam nadzieję, że i Wam udało się zgadnąć. Oczywiście to liczba 25, bo 25 odjąć 5 to będzie 20. Pozostałe dwa przykłady. Zobaczcie, teraz mamy tą stronę wiadomą. 30 odjąć 14. Wiemy, że to jest 16, 8. I co jeszcze da nam 16? Oczywiście 8 dodać 8. Świetnie. No i to już jest bułka z masłem. Ostatnie zadanie. 21 odjąć 8. To jest to, co umiem policzyć. Tego nie umiem. Będę zaraz tutaj myśleć nad tym. 21 odjąć 8. Ile to będzie? Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Ile? Ile? 13. Świetnie. To teraz w takim razie ile muszę mieć tutaj, żeby też otrzymać 13? Ok, sprawdźmy. 22. Proste, proste. Mam nadzieję, że na konkursie pójdzie Wam świetnie. Do zobaczenia.